I maszeruj. Do środka. Jeszcze skacz. Będzie zabawa. I do środka. I do tyłu. I kręć się, i kręć. Uwaga. Słuchamy. Kto teraz odgadnie? Byłaś pierwsza. Co to za piosenka? Shakira, prawda? Lego? Znasz? Właśnie tak myślałaś. Super, jak masz na imię? Brawa dla Oli! Publiczność i wszyscy zgromadzeni w studio. No to teraz każdy tańczy jak umie. Dobrze tańczysz. Wszyscy tańczą. La, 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 la. Dobrze, możesz tańczyć. Tak jest. I uwaga, rączki. Głośno. Lego. Jeszcze głośniej i... Dobrze. Słuchajcie, słuchamy dalej. Kto teraz odgadnie? Kto wie, ręka w górę. Happy! Jesteście happy? Brawa dla kolegi! Wszyscy tańczą!
Clap along if you feel like happiness is the truth.
Because